Cześć, witajcie. Z tej strony Armata, a w dzisiejszym odcinku zamierzam Wam zaprezentować nową grę, która pojawiła się niedawno na Steamie, bo dosłownie kilka dni temu. Nazywa się Tower Factory i jest to gra typu Tower Defense e, z połączeniem z wydobywaniem surowców, automatyzacją zwaną Factorio, Satisfactory i innych gier tego typu, a także z elementami ro- roguelike'owymi, roguelite'owymi bardziej w tym przypadku, ponieważ będziemy zdobywali jakieś tam ulepszenia, które permanentnie będą ulepszały naszą ścieżkę kariery. No i o co tu chodzi? Mamy swoją wieżę, mamy swoją bazę, którą widzicie teraz na środku ekranu. Tam jest żółty kryształ, którego musimy ochronić przed hordami przeciwników. Natomiast wieża złego maga, który wysyła na nas hordy swoich popleczników i którego po prostu musimy zniszczyć, znajdując właśnie takie złote kryształy gdzieś rozprzestrzenione po całej mapce. Tak, już nie przedłużajmy. Zadziałajmy sobie, wejdźmy do gry, New Game. Wejdziemy sobie w tutorial, widzicie, mamy tutaj trzy etapy na początek, ale i tak tylko jeden jest dostępny w demo. Możliwe, że później wrzucą jakieś tam dodatkowe etapy jeszcze do tego demo przed jeszcze pełną premierą gry, dlatego pokażę Wam na razie tutorial i jak będzie jakieś zainteresowanie tą grą, to jeszcze nagram odcineczek z pierwszej mapki. Ją trzeba będzie tak rozegrać kilka razy, żeby w ogóle coś z tego wyszło, więc nie przedłużając, zapraszam. Ja osobiście z tutorialem jestem zaznajomiony jako tako, ponieważ oglądam na innym kanale Orbital Potato właśnie jak to temu panu szło w tym wszystkim. No widzicie, mamy tutaj trzy D. Gra wygląda bardzo fajnie, spokojnie. Poly art, poly, low poly art mamy tutaj typowy, czyli te obiekty nie są jakieś przebujałe niesamowicie, są proste, eleganckie. No dobrze. I teraz tak. Jako że na początek nie mamy żadnej automatyzacji, musimy zebrać dwadzieścia pięć drewna. Jak no to zrobić? No ale jak to zrobić? No słuchajcie, musimy sobie kliknąć w drzewo, weźmy sobie to, bo to jest daleko. I musimy sobie wydobyć dwadzieścia pięć drzewa. My wydobędziemy sobie troszeczkę więcej. Teraz wam powiem po prostu dlaczego. No i wydobywamy sobie, ale jak widzicie, zasoby tutaj mają ograniczone ilości. E, więc jak zetniemy te drzewa, to one już nie będą, nie będą istniały, nie będziemy z nich produkować rzeczy, więc będziemy musieli poszerzyć nasze fabryki i iść dalej, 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 dalej i dalej. Aż w końcu albo pokona nas zły czarodziej, albo my jego pokonamy. Zapowiada się interesująco, nie uważacie? Gra w ogóle jest, studia wydaje się mi jednego dewelopera, Gius Caminti, gościu się nazywa i on ma tylko jedną grę o pływaniu statkiem rejsowym, wycieczkowym, także no to jest jego tutaj możliwe, że debiut.
Dobra, zabierzmy jeszcze do, do, do setki. W normalnym etapie już tego nie będziemy mogli zrobić, bo na, no, od razu na nas będą lecieli przeciwnicy, ale tutaj sobie na to pozwolimy. No i słuchajcie, no i właśnie musimy wydobyć teraz e, zasoby. No i musimy sobie kliknąć Q. No i mamy właśnie takie e, taśmy przewożące, mamy kombinery, czyli właśnie, że z trzech stron sobie dojeżdżają rzeczy i wypluwane są w jedną stronę, albo na przykład taki splitter, czyli że z jednej strony dostajemy materiały, a z na trzy strony są wyrzucane. No i tu są woodchoppery, stone minery, potem są, jest jakaś automatyzacja tego, czyli właśnie robienie deseczek sobie. E, No i można właśnie robić różne takie deseczki i tak dalej. No i tak samo tutaj możemy robić kamienie jedne albo spakowane. A my sobie w tym czasie zrobimy choppera. I jak to teraz ten a, zrobić, żeby to obrócić? R, rotate. No i widzicie. I on sobie czopie tutaj, gdzie są siekierki, a tu jest strzałeczka, żeby to leciała ta linia produkcyjna. No i my sobie zrobimy raz, dwa, trzy. Dlatego zabrałem więcej surowców. Wciskamy sobie Q. Nie mamy kamienia. Sobie szybciutko zrobimy. Kamień, widzicie, wydobywamy dłużej. No i teraz robimy sobie kombinera, którego zrobimy w tą stronę. Tu robimy sobie tak, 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 tak. Yy, czy, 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 czy. O, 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 o. Widzicie? I mamy już trzy, yy, trzy właśnie takie woodcuttery, które produkują nam drewno. Leci sobie drewno, więc to mamy zrobione. Tak, to przelecieliśmy trochę za szybko. No i teraz samo musimy zrobić teraz... Yy, teraz samo musimy zrobić teraz z kamieniem. Kamienia widzicie siedemset pięćdziesiąt, więc jest jego więcej. Zróbmy sobie sześć. Pięknie. No i zróbmy to samo, czyli robimy sobie stone minera. Obracamy go. Tak. Jeden. No na razie będzie jeden. E, nie, nie pasuje mi to, że będzie jeden. Poczekajcie sekundkę. Trzy potrzebujemy na splittera, czyli trzy, pięć, dziesięć, trzynaście. Tak. A widzicie, drewno się fajnie czopie. To jest tutorial, więc nie musimy się tutaj bardzo śpieszyć. Możemy to sobie zrobić na spokojnie. Jazda zacznie się dopiero od pierwszego poziomu, bo tam już będzie ciężko i od razu wam mówię, nie wygramy go za pierwszym razem. Na tym to będzie polegało, żeby się ulepszać, wzmacniać, tworzyć coraz mądrzejsze struktury i automatyzację. No i patrzcie, jak to fajnie wygląda. To ta część jest naprawdę relaksującą i miłą częścią. Aż jest przyjemnie na to patrzeć, jak to sobie spokojnie się robi, dopóki nie przychodzą przeciwnicy oczywiście. No, very good, very good. Teraz mamy zrobić sobie Tak, widzicie, nie pokazują właśnie, że możemy wydobywać z różnych rzeczy i zrobić sobie jednego kombajnera, który będzie to lecieć dalej. No, ale my sobie zrobimy w międzyczasie kolej-, kolejną armię kamieni. Tutaj. Do tego zrobimy sobie kombajnera. Tu standardowo zrobimy sobie hop, hop, hop. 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 Zapytacie, co teraz armata robi? Co to on robi? Ano, robi to. O. O. Ano, robi to, żeby mieć więcej surowców. Ten bierze tylko z dwóch. Och, nie mamy więcej drewna. Tu sobie nie poradzimy. Chcę jeszcze jednego czoperka. Nie to, to. Dobra, czyli to nam nie jest przydatne. Ok. O, widzicie? I teraz lecą nam i kamyki, i drewno naraz. Od razu przyjemniej. Świetnie. Zróbmy sobie jeszcze tutaj taką samą akcję. Satysfakcjonujące, co? Hmm. W złą stronę to zrobiliśmy. O! Teraz wszystko leci. Automatyzacja pełną parą. Pięknie, popatrzcie. Teraz wszystko się robi samo. Tu by się przydały takie blueprinty, jak jest w Kataklizmo, żeby jak mamy surowce, to po prostu, żeby od razu się zrobiło to, co byśmy chcieli uzyskać. Pięknie. Robota pełną parą. Aż za bardzo. Za dużo aż idziemy. Widzicie, aż kolejka potężna.
Jeśli jest aż taka potężna kolejka, to musimy coś z tym zrobić. Więc weźmy sobie kolejnego kombajnera. Tutaj ciebie wywalmy, ciebie dajmy tu. Ciebie jednak nie chcemy. O. O, tutaj musimy obrócić. Teraz kamienie idą w tą stronę i nie ma problemu. A drewno sobie idzie tutaj powolutku, bo powolutku, ale sobie idzie. No i mamy to zrobione. No i teraz musimy zbudować nasze pierwsze wieże. Wchodzimy sobie w Towers i robimy Acorn Towery. No i widzicie, i one są takie sobie, takie mają małe obrażenia, jakiś tam zasięg mają i tak dalej, ale one są słabe, one są dobre, tylko że one są średnio ogólnie, ale są dobre na zwykłych przeciwników, bo na opancerzonych, czyli na żółtą tarczę są już średnie i na magiczną tarczę są tym bardziej średnie. No i teraz musimy sobie zrobić bonfire'a, czyli właśnie tą naszą magiczną, magiczne yy, palenisko, które będzie nam rozświetlało drogę w tych mrocznych czasach. Jednakowoż, żeby mieć palenisko, tak, zgadliście, najpierw musimy, o, najpierw musimy pozabijać trochę przeciwników. Idziemy dalej. No i teraz tu się roz, rozjaśnia i możemy iść sobie dalej. No. I tak to mniej więcej wygląda. Dobra, my sobie zrobimy, bo możemy zrobić sobie balistę. Potrzebujemy na to dużo materiałów. Sobie zrobimy balistę. A zrobimy ją tu. Czy zrobimy sobie najpierw kolejną produkcję? Zastanawiam się tylko gdzie. No nie, zrobimy to tak. Wrzucimy splittera. Tu zrobimy sobie zakręt. Tu zrobimy zakręt, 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 zakręt. O, i mamy deseczki już w tym momencie. I moglibyśmy się pokusić nawet o jeszcze jednego sawmilla. Za pomocą jeszcze jednego. Tutaj sprzęciora.
Zróbmy sobie tutaj bonfire'a. Tu sobie zróbmy bonfire'a. Kolejny splitter. Opa. No i mamy teraz produkcję pełną parą. Pięknie. Ogromne ilości surowców. Co my będziemy z nimi robić? Tryb budowania. No. A to sobie zostawimy już sobie, niech będzie. Yy, tak. Aha, bo my mieliśmy tego bonfire'a zrobić w tym miejscu, żeby im się, żeby grze, grze się podobało. No cóż. To już mamy. No i teraz możemy sobie zrobić balistę, ale balistę już przecież też będziemy mieli. Wyprzedziliśmy trochę. No i teraz musimy znaleźć zamek właśnie tego przeciwnika naszego. Zobaczmy, gdzie on jest. Od razu wam mówię, w tutorialu jest bardzo blisko. No, w tutorialu jest bardzo blisko, ale niestety to nie koniec, bo widzicie, my sobie możemy w niego kliknąć czy coś, ale to nic nie, nie zmienia, ponieważ my mamy desek jeszcze? Ponieważ my nie mamy... E... Czego my nie mamy? No, kryształu nie mamy, dokładnie tak. Zobaczcie, ciężko jest się skupić i jednocześnie mówić w nowej produkcji, której się nie zna. No i widzicie, i musimy teraz szukać. O, i doszliśmy do obrzeży mapy. To oznacza, że poszliśmy całkowicie w złą stronę. <gasps> A co to? No tak, to jest właśnie ten nasz kryształ. Ja wiedziałem, że on tutaj jest. Akurat w tej, w, w demie on zawsze jest w tym samym miejscu. No i Light Crystal teraz. Select a ruins. Take the crystal. The Wizard. Light Crystal. Koniec. Bam, bam, bam. I dostali właśnie takim wielkim, żółtym, magicznym, złotym kryształem. I pokonaliśmy tego wielkiego, złego przeciwnika. Ale to był tutorial. No i widzicie, i zyskaliśmy za to sobie jedną taką monetkę. Wychodząc, tak, wychodząc z misji, możemy teraz sobie wejść w upgrade'y i możemy sobie coś kupić. Jednakowoż mamy tylko jednego pieniążka, więc jest to troszeczkę mało. Więc musimy coś porobić, żeby mieć więcej właśnie tej waluty. No i, i na przykład moglibyśmy sobie zrobić katapulty.
Tu w ogóle chyba są wieże, które mają moc rozświetlania od razu. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Trzeba to będzie odblokować. Spikesy będą na pewno dobre, bo to będzie po prostu pewnie tłukło przeciwników, którzy są gdzieś obok. No ale widzicie, tak to mniej więcej sobie wygląda. Mm, Mam nadzieję, że wam się, że jesteście zainteresowani grą. E, Prawdopodobnie w momencie, w którym wejdzie jej pełna wersja, e, kupię ją, żeby ją trochę potestować, się pobawić. Lubię gry takiego typu Tower Defense, a tym bardziej produkcję małych studiów, takie właśnie indie, które mają na siebie jakieś tam ciekawe pomysły. Dlatego, e, nie przedłużając już tego odcinka, dziękuję Wam za obejrzenie go. Zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Dajcie znać, co sądzicie o tej produkcji, e, i czy będziecie nią zainteresowani. Trzymajcie się.